Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny jesienny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Pewnie zdążyliście już zauważyć, że jesień to ukochana moja pora roku i dlatego tak jesiennie zrobiło się już na blogu, tak jak i tutaj na kanale. Jesień, jesień, jesień. Były już trendy literackie na jesień 2016, w których pokazałam Wam nadchodzące nowości, zapowiedzi i omówiłam najważniejsze tendencje i motywy sezonu. Było też już top 15 książek na jesień, w których wybrałam dla Was inspirujące tytuły, które idealnie sprawdzą się na jesienne zaczytanie. A dzisiaj? No właśnie, nowy sezon to nowe plany czytelnicze, a jak wiecie, ja przepadam za planowaniem. Czy jesteście ciekawi, co też zamierzam przeczytać w najbliższych miesiącach? Zapraszam na TBR na jesień 2016 i tym razem wybrałam 5 tytułów z mojej biblioteczki. Tutaj widzicie 4 tytuły, dlatego że piąty to e-book. I uwaga, nie ma tutaj książek, które będę recenzować w ramach współpracy, ale są to książki, które będę czytać w moim własnym zakresie. Pewnie zdziwicie się, no co tak mało, ale jak wiecie, z planami bywa tak, że no, mogą ulec zmianie praktycznie z dnia na dzień, dlatego uznałam, że 5 tytułów to jest taka optymalna liczba. Małe życie Hani Yanagihary. I nie ma chyba dnia, gdyby ktoś z Was nie pytał mnie o tę powieść. To jest absolutny hit, moc pozytywnych recenzji i zachwytów. No i teraz jestem sama ciekawa, jak to naprawdę jest tą książką i czy może stanie się moim kolejnym dużym bukiem, a może nawet wielkim bukiem. Cień wiatru Carlosa Ruiza Zafona i to jest specjalnie dla Was, na Waszą prośbę i już w październiku szykuję dla Was filmik. Przeniesiemy się na uliczki Barcelony. Będzie cudownie, będzie magicznie, no i pamiętajcie, że nadchodzi czwarta część tej serii i czekamy na polski przekład. Krwawy południk Cormaca McCarthy'ego. Nie udało mi się przeczytać tej powieści latem, dlatego też przechodzi na TBR jesienny. To jest jedna z najmocniejszych powieści w ogóle i chyba jest to najlepsza powieść Cormaca McCarthy'ego, jaka kiedykolwiek wyszła spod jego pióra, przynajmniej według mnie, i będzie to moja ponowna lektura, dlatego że ja już czytałam tę powieść i ją uwielbiam, ale muszę sobie ją przypomnieć, żeby Wam o niej opowiedzieć. Człowiek z Wysokiego Zamku Philipa K. Dicka. I jest to historia alternatywna, science fiction i ja już, kochani, wiem, że to będzie geniusz, tak samo jak było z Blade Runnerem i tak samo jak było z Ubikiem. Po prostu nie mogę nie kochać Philipa K. Dicka. I ostatni jest Dom na wyrębach Stefana Dardy i to jest klasyczny polski horror, który po prostu muszę poznać, dlatego że należy do kanonu współczesnej polskiej grozy. I tak to właśnie, kochani, wygląda. 5 tytułów, 5 książek idealnych na nadchodzące miesiące. Trzymajcie mocno za mnie kciuki, żebym zdążyła je wszystkie przeczytać, tak jak sobie zaplanowałam. I koniecznie dajcie mi znać, czy Wy również robicie takie plany, czy macie wybrane już jakieś lektury na jesień.
I oczywiście dajcie mi znać, czy mój wybór Wam się podoba, na co najbardziej czekacie. I tak sądzę, że zaczynamy właśnie od Cienia Wiatru, który pojawi się już w październiku. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie też, żeby zajrzeć koniecznie na bloga, tam macie całą ściągę i tam macie też moje top 15 książek na jesień, również całą ściągę ze wszystkimi linkami do recenzji. No i pamiętajcie, że znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie dać łapy w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!